Cześć wszystkim, właśnie wypływamy na jezioro. Jest dosyć wietrznie i zimnie z porównaniem do wcześniejszych dni. Aczkolwiek przy tym wiatrze może, może cokolwiek. Zapraszam do oglądania.
Chciałbym zaznaczyć, że są to moje pierwsze filmy i pierwsze montaże, także krytyka jakakolwiek złożona jest mile widziana. Nadto, jeżeli ktoś by poradził, jak co poprawić, chętnie przeczytam, spróbuję. Zapraszam do dalszego oglądania.
Właśnie będziemy próbować złowić na taką przynętę. Jest to własnoręcznie wykonana przynęta. Będziemy z dna ciągać. Ze względu, że szczupaki średnio chcą brać.
Dajemy opaść do dna, po czym podbijając tam jedno, jeden obrót korbką, dwa bądź trzy, zależnie jak mocno chcemy, podbić lekko ruszając szczytówką tak, żeby nabrało to też pędu i, i nasza przynęta falowała w wodzie. Dodatkowo ten listek przy każdym mocniejszym podciągnięciu po prostu robi dużo zamieszania pod wodą. Staram się obrzucać wszelkie ranty oraz wnęki, ze względu, że zazwyczaj jest tam jakieś wypłycenie, po czym idzie spad. Wpierw rzucam na płytkim, zazwyczaj woblerem, który chodzi do jakichś półtorej, dwóch metrów,
A następnie
zaczynam przechodzić w głębsze partie wody, na przykład zmieniając wędkę, na której mam inną przynętę ciąganą zazwyczaj z dna. Po przejściu na inną miejscówkę, w tym wypadku na górkę, staram się zacząć też od rantów, tak żeby kawałek po kawałku obrzucać, nie zostawić jakiegoś dużego pola, w którym nie pociągałem. Mamy branie! Tylko nie wiem, duży, nieduży.
Nie walczy, a płynie do mnie. O. Właśnie wyciągnąłem szczupaka. Jest dość waleczny.
pięćdziesiąt cztery centymetry. Został złowiony na górce, wyciągnięty z zielska, ze względu, że przynęta oraz szczupak był właśnie w zielsku, także prawdopodobnie po prostu tam się krył. Ostatnie problemy ze szczupakami, jakie spotykam, to właśnie temu, że nie chcę brać, także albo jest w zielsku, albo jest gdzieś przy dnie na jakichś czterech metrach, gdzie mało kto go szuka, ze względu, że powinien już być na płyciznach, a tutaj no jakieś dwa i pół trzy metra, zielsko, no i uderzył. Pamiętajcie tylko o wyregulowanym hamulcu, gdyż uderzył dość mocno, a jeżeli ktoś ma słabszy sprzęt, bądź źle trzyma wędkę, no po prostu albo wędka może wypaść, albo może porwać. Także, o, zbliża się chyba deszcz. Na tej górce złowiłem szczupaka, także warto się tutaj przytrzymać. Szczególnie, że ta górka nie jest jakaś malutka, a dodatkowo mój tata usłyszał, że coś złowiłem tutaj, także jedzie się przyłączyć do poszukiwań. Zaczyna kropić lekki deszczyk. Mamy kolejnego. Tak jak mówiłem, warto na górce takiej, na której macie jakieś branie bądź szczupaka złowiliście, warto po prostu porzucać drugi raz. Ten jest chyba dość duży. Szczy... Tak. Ładna sztuka. Mam chyba pierwszą metrówkę w życiu. Kurczę, żeby mi... Boję się.
Jest to chyba największy szczupak w moim życiu. Naprawdę jest wielki. O! Już mi nogi zaczynają drżeć. Chciałbym kotwicę wyciągnąć z wody.
Chciałbym przestrzec Was przed porządkiem na łódce, gdyż takie momenty mogą być dla nas tragiczne, utratą wędki, ponieważ tonie.
Że na wszelki wypadek, żeby nie zaczepić. Nie mogę gadać, metrówkę mam. Panowie, wyciągnęliśmy. Mam pierwszą dużą sztukę w tym roku. W ogóle chyba w życiu nigdy nie złowiłem takiego dużego. Aż muszę zadzwonić, się pochwalić wpierw. No ledwo mieści się w podbieraku. Także naprawdę piękna sztuka.
Miałem wam nagrać mierzenie, ważenie, a wyszło tak, że pod wpływem emocji w ogóle o tym zapomniałem. Nie włączyłem kamery. Szczupak ważył siedem i pół kilo, miał sto dwa i pół centymetra.
Piękna sztuka, nauczka na przyszłość.
Ładnie. No to to podbierak, podbierak lepiej, bo jednym tym jest. Ciekawe, ile ma centymetrów. trzydzieści pięć? No spokojnie. trzydzieści cztery.
Podsumowując, złowiłem dwa piękne szczupaki oraz okonia, którego w ogóle się nie spodziewałem. Mój tata niestety nie miał ani brania, ale zazwyczaj jest to w drugą stronę, że właśnie mój tata łowi, a ja nie łowię. A tutaj role właśnie się odwróciły. No po prostu był mój dzień. Zapraszam na kolejne filmy.